Mówi pan o tym, że można Polskę patrzeć z różnych kierunków i ten, który pan obrał, to był kierunek południowy, choć być może lepiej byłoby patrzeć na Polskę, czy że istota polskości czy Polonii ujawnia się w sposób bardziej wyrazisty, gdy patrzy się na nią ze wschodu. I mówi pan, używa takich metafor Polski, która stroi się, drapuje w majtki, w niebieskie majtki ze złotymi gwiazdami, by się przypodobać, gdy patrzy się na nią ze wschodu. Natomiast jest prostokątem lądu i samotną wyspą, gdy patrzy się na nią z południa. Mam wrażenie, że nawet jakby w sposobie opisu zawarta jest jakby taka presupozycja specyfiki tych ziem odwiedzanych. Z jednej strony pewien nadmiar przerysowania i odrobina groteskowości, złośliwości w tym spojrzeniu wschodnim i pewnego rodzaju oczyszczenie, surowość, która zresztą cechuje ten dziennik, ale być może to zbyt daleko idąca interpretacja, gdy patrzy się na nią z południa. Pan pisze, że miejscem, które jakby jakoś przyciąga pana na południu, jest Albania. Ona w języku, czy jakby w etymologii narodowej, Skiperia, pochodzi od słowa skipoi, co znaczy mówić otwarcie, krótko i jasno. I ja mam wrażenie, że pan, patrząc na Polskę z południa, właśnie w taki sposób widzi ją. To znaczy Polska widziana z kierunku południowego jawi się nieco inaczej niż Polska widziana ze wschodu, natomiast ta Polska, którą przynosi trzecia część, mam wrażenie, jest jednak Polską oglądaną właśnie ze wschodu. To znaczy oglądaną i chwytaną słowa, chwytaną symbole, opisywaną w pewien sposób jakby nadmierny, groteskowy chwilami. Natomiast przyznam, że jakby osobiście marzyłabym o Polsce właśnie opisanej w takim języku, w jakim opisał pan Bałkany. To znaczy właśnie krótkim, jasnym, surowym, ascetycznym.
Ach, ktoś musiał z Bałkan przyjechać, pewnie ją opisać, albo nie wiem. Wie pani, język polski nie jest językiem ani ascetycznym, ani surowym i ja myślę, że jednak właściwy język do opisywania Polski jest ten histeryczny z ostatniej części gdzieś. Ale tak jak mówię, no to jest mój wybór. No ja słuchałem, co mi podyktuje, kiedy wstukałem tą Polskę i zobaczyłem, co będzie dalej. Myślę, że Polska jest strasznie histeryczna gdzieś, strasznie.
Dlatego może potrzebne byłoby spojrzenie na nią nieco inne, to znaczy w stylu, który nie do końca jakby do polskości przylega.
No pewnie tak, no, żeby zaspokoić tą polskość i zaspokoić, ale no, ja mam no, polskie spojrzenie, mam wrażenie. I nie potrafiłem inaczej. A być może się będę starał, żeby ją bardziej precyzyjnie gdzieś... Nie no, wie pani, to jest rozmowa o poezji jednak gdzieś tak sobie wyobrażam.
Byłoby wspaniale. No.
No, że
Ale także o stylu, o pewnej jakby wrażliwości, sposobie widzenia i tym, w jakie słowa, w jakie określenia pochwytuje się rzeczywistość.
no Bałkany są zupełnie inne dla obcego człowieka, który jest zmęczony i musi się precyzyjnym, nie, ale krótkim, zmęczonym, czasami równoważnikami zdanie opisać, a kiedy Polak się odwraca od tej Polski, no to chuzia wsiada na tego polskiego konia i on go niesie, ale to początek podróży, dopiero zobaczymy, co będzie. Ale ja po raz pierwszy w tej książce mojej, to jest chyba 12, Boże, albo która jest z rzędu, napisałem Polska. Polska, oto zaczynam mówić Polska, bo wszyscy do tej pory się wielu ludziom się wydawało, tym, którzy czytają, że ja piszę albo o menelach, albo o lumpach, albo o starych zmęczonych mężczyznach, albo o PGR-ze, albo o małej ojczyźnie. Ja kurwa całe życie pisałem, albo o więzieniu, a całe życie o Polsce pisałem. Zawsze to była dla mnie najważniejsza narracja, to istnienie tutejsze. I tu po raz pierwszy wstukałem właśnie to Polska i zobaczyłem, co będzie i rzeczywiście stały się dziwne rzeczy. Po pierwsze w tekście, a po drugie jakby w recepcji tego tekstu gdzieś. No okej, czemu nie? No.
Tej takiej fantazyjnej, symbolicznej wizji do Polski towarzyszy jednak
Realistyczna jest, kurczę, od początku do końca ona realizm jest, uważam.
specyficzny.
No, <laughs> kompletnie nie. Tu się będę spierał. Uważam, że nie ma tam ani...
Myślę, że to, co jest realistyczne w tym tekście, to jakby podjęcie takiego tropu zainicjowanego na Bałkanach, czyli kontynuowanie nawiedzania grobów. Pan wraca do Polski, jakby kontynuuje tę podróż, jakby pokazując, że w gruncie rzeczy nie ma tej granicy pomiędzy Europą, która manifestuje się w Polsce, a Europą, która manifestuje się na Bałkanach. Odwiedza pan kolejne obozy w Rogoźnicy, Bełżcu, Sobiborze i w jakimś sensie to jest cały czas ta sama kontemplacja śmierci, która zainicjowana została tam.
Wie pani, to jest tak, że jednak no, jak jesteśmy w Polsce, no to nie uciekniemy od tej śmierci, czy symbolicznie polskiej śmierci, czy polskich obywateli w Rogoźnicy. Byłem w Rogoźnicy, naprawdę. Ale jest coś takiego dziwnego, że jak się jedzie przez wschód Polski i tak natrafiamy na dziwne adresy pod tytułem Bełżec, Sobibór i Majdanek i potem Małkinia, czyli Treblinka. I chcielibyśmy o tym zapomnieć, a jednocześnie jesteśmy ofiarą, nie wiem, no, losów, historii i to tutaj było. I myślę, że to gdzieś nas przepaja. Chociaż uciekamy od tego i nie chcemy tego oglądać. Bo po pierwsze, to nie my, tylko Żydzi, a jednocześnie to było tutaj.
I to mnie prześladuje, że jesteśmy krainą prochów i śmierci. Nie chcieliśmy tego, ktoś nam to zafundował, nie mieliśmy na tyle siły, żeby się obronić. A też nie potrafiliśmy sobie z tym poradzić cały czas. Na miłość Pana Boga. No jest 1 listopada i płoną cmentarze jednak nasze, katolickie, a tamte słabo płoną, chociaż liczba ofiar jest porównywalna. Oni byli stąd. Możemy sobie myśleć, że to są ludzie obcy, że to są ludzie innej religii, że przyszli. Chociaż czasami byli tak samo długo albo dłużej niż Polacy na tych ziemiach, a jednocześnie nie potrafimy się z tym uporać. Pani zeszła na tą żydowskość, więc ja w nią wejdę, że kraj bez Żydów, a wstukujemy Żydzi Polacy w net. A ja wierzę głęboko, że net jest podświadomością jednak społeczną od kilkunastu lat i tam jest furia po prostu. I tam jest furia nienawiści najczęściej, ale z drugiej strony furia emocji, furia czegoś, no takiej emocjonalności. I pytasz zaraz, o co chodzi. Przecież ich dawno nie ma, przecież ich spalili, przecież oni wyjechali, a jednocześnie istnieją w potocznej świadomości w sposób niebywały. No nikt nie istnieje w polskiej świadomości tak jak Żyd. Że sobie możemy, Ruscy owszem, Niemcy owszem, ale zrobili swoje i poszli, a Żydzi nie poszli, tylko ich spalono, a jednocześnie istnieją tak głęboko, że niewyobrażalne. No, ja mam głębokie poczucie takie, wie pani, ja ostatnio jechałem przez wschód Polski w Wielki Tydzień teraz i sobie jechałem w piątek, w sobotę i myślałem, że Polacy mają żal jednak, że to nie oni tego Chrystusa ukrzyżowali, że jednak Żydzi to zrobili, byli założycielami religii. Polacy to powinni zrobić, bo ktoś to powinien zrobić. Oni cały czas mają żal do tych Żydów, że oni tego biednego Jezusa polskiej narodowości prawdopodobnie wzięli, zamordowali, ukrzyżowali a jakby fundamentem tej religii gdzieś jest to, że ktoś musiał go zabić. My powinniśmy to zrobić, wtedy byśmy się dobrze czuli. No, że mówię o takiej strasznie skomplikowanej sytuacji polskości, no, gdzieś.
Mówi pan o zazdrości, jaką czujemy względem Żydów nie tylko z tego względu, ale także dlatego, że to,
Oczywiście, kurde, że ich spalili, a nas nie do końca.
no właśnie, że przyciągnęli na siebie jakby tę uwagę, ten wzrok na...
Uwagę świata, Polacy mają przepraszam, mają hopla na punkcie tego, jak ich świat odbiera. A mój kolega właśnie Dariusz Nowacki, ten taki krytyk, ostatnio siedzi i tak mówi, ty wiesz co, no i niestety no, na tym świecie, tym współczesnym Polacy są rozpoznawalni tylko dlatego, że tu Żydów spalili.
Że taka nasza chęć istnienia w świecie, paranoiczna taka, no bo żaden, to znaczy narody mają chęć istnienia, uczestniczenia w rzeczywistości, ale my mamy taką chyba nadmierną, żeby wszyscy nas widzieli, a jednocześnie jesteśmy tak naprawdę, świat jest zainteresowany dlatego, że tu spalono 4 miliony, czy tam na wszystko jedno, dyskusje trwają, ciał żydowskich. Ja myślę, że jednak powinniśmy się pogodzić z tym, że jesteśmy gdzieś Żydami wschodu i powinniśmy to zaakceptować, no, że to, żebyśmy tą żydowskość wchłonąć tak naprawdę, powiedzieć, okej, jesteśmy Żydami i się tak historycznie nie bronić przed tym mentalnymi, historycznymi, nie wiem, spadkobiercami pamięci gdzieś. To jest straszny polski dramat.